Szanowni Państwo, kilka miesięcy temu rozpoczęliśmy nową inwestycję w Zespole Szkół w Czaplinku. Skorzystaliśmy z propozycji ministerialnych. Około dziesięć milionów złotych otrzymaliśmy na utworzenie branżowego Centrum Umiejętności w dziedzinie turystyki. Pracę już rozpoczęliśmy. Zobaczcie sami, co robimy.
A robimy bardzo dużo w Zespole Szkół w Czaplinku. Realizacja projektu Branżowego Centrum Umiejętności w dziedzinie turystyki podkreśla rozwój profesjonalnego kształcenia w turystyce w regionie, co realnie przełoży się na wspieranie lokalnego rynku pracy i promowanie regionu jako atrakcyjne miejsce dla turystyki. Jest to również okazja do modernizacji infrastruktury szkoły.
Z niecierpliwością czekamy na uruchomienie Branżowego Centrum Umiejętności, ponieważ jest to dla nas ogromna szansa na to, aby zacząć uczyć się poprzez zdobywanie doświadczenia, brać udział w szkoleniach, w warsztatach branżowych. My jako młodzi ludzie chcemy pracować z ludźmi, którzy specjalizują się w tym, z hotelarzami, przewodnikami, z ludźmi, którzy żyją tą turystyką na co dzień, tak jak my tutaj u nas w szkole. Dzięki B C U będziemy mogli rozwijać swoje umiejętności na to, aby lepiej w przyszłości przygotować się do pracy w naszym zawodzie, no a jeszcze wcześniej do naszych egzaminów zawodowych. Jest to dla nas ogromna szansa i dowód na to, że nasza branża to przyszłość.
Branżowe Centrum Umiejętności to miejsce spotkań dla branży turystycznej, gdzie będą odbywały się różnego rodzaju szkolenia i przeszkolenia zawodowe przyszłych pracowników, po to, żeby dostosować tę edukację i programy nauczania do tego, co jest potrzebne na rynku pracy. Szkolić będziemy już od przyszłego roku kalendarzowego. Będzie to na początku dwieście osób. Natomiast najbardziej chyba najfajniejszą rzeczą, która wynika z tego projektu, jest to, że będzie wyremontowana cała placówka.
Projekt przewiduje remont, termomodernizację budynku szkoły, zakup wyposażenia, montaż między innymi pompy ciepła i paneli fotowoltaicznych, adaptację pomieszczeń pod potrzeby centrów kształcenia branżowego.
Idea utworzenia branżowych centrów umiejętności zakłada utworzenie stu dwudziestu bran- takich branżowych centrów. Ta liczba nie jest przypadkowa, ponieważ tyle mamy w Polsce branż. I co ciekawe, każda branża będzie miała swoje centrum w Polsce. Jestem bardzo dumna i szczęśliwa, że branża turystyczna będzie miała branżowe swoje centrum umiejętności właśnie tu, przy Zespole Szkół w Czaplinku.
Do projektu będą zgłaszały się osoby, które będą chciały się dodatkowo przeszkolić w danym zawodzie. Będzie można skorzystać ze szkoleń między innymi na pilota wycieczek i przewodnika turystycznego. Projekt przewiduje również rejestrację nowego zawodu. Będzie to informator turystyczny i będziemy jedyną placówką w Polsce, która będzie ten zawód certyfikować. W tej chwili zakończyły się prace wymiany okien. Za chwilę wejdzie nowoczesne wyposażenie, nowe ławki, nowe stoły. Jesteśmy w sali informacji turystycznej. Będzie to pracownia, która będzie posiadała nowoczesne oprogramowanie, nowe rozwiązania dla branży, nowe oczywiście technologicznie bardzo wysoko zaawansowane sprzęty do pracy.